Bóg podtrzymuje całe moje życie. Wyśpiewaliśmy z psalmistą te słowa i gromadzi nas w tym domu Maryi ta tajemnica zawierzenia Maryi. Wiele osób przeżyło rekolekcję zawierzenia Maryi. Także to dzieło róż różańcowych, modlitwy rodziców za dzieci. I takim kluczu, ufam, takiego też wynagrodzenia Niepokalanemu Sercu Maryi, chcemy się przyjrzeć i dzisiaj, i przez następne miesiące przykazaniom Bożym. Będą to kazania katechizmowe. Dzisiaj jest pierwsze takie wprowadzające w dekalog. Dlaczego dekalog? Już samo to, że oburzamy się, gdy widzimy, jak ktoś bije słabszego od siebie, boleśnie odczuwamy krzywdę, gdy ktoś wypowiada o nas fałszywe rzeczy albo o naszych bliskich. Nikt z nas nie chce być oszukiwany. Każdy ma prawo do życia i dekalog chroni te podstawowe, e, najważniejsze rzeczy w relacjach międzyludzkich, ale też chroni godność człowieka. Dlatego niemal też na każdym kroku w życiu spotykamy się z różnymi nakazami. Pochodzą one od rodziców, nauczycieli, przełożonych, pomagają zachować bezpieczeństwo także w życiu, w podróżowaniu. I tak samo Bóg w swojej miłości dał człowiekowi kodeks postępowania, dekalog, dziesięć przykazań. Jest on drogą do osiągnięcia życia wiecznego. Dekalog, czyli dziesięć przykazań Bożych, to oprócz takich modlitw jak Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario czy Wierzę w Boga Ojca, to jeden z tekstów, który każdy wierzący poznaje już we wczesnych latach swojego życia. Dekalog stanowi część naszej codziennej modlitwy pacierzowej i e, warto już na początku zapytać, jakie jest źródło dekalogu, jaka jest jego geneza powstania, kiedy został przekazany ludziom, skąd pochodzi nasza wiedza na ten temat. Jak pamiętamy pewnie z katechezy jeszcze szkolnej albo też ze Słowa Bożego, o wydarzeniach dotyczących przekazania przez Boga ludziom zasad życia ujętych w dekalogu dowiadujemy się głównie z pierwszych ksiąg Starego Testamentu, z Księgi Wyjścia oraz Księgi Powtórzonego Prawa. Znajdujemy tam opis najpierw wyzwolenia narodu izraelskiego z niewoli egipskiej, a następnie prowadzenia tegoż narodu przez Boga ku wolności. Bóg wiedzie swój naród wybrany przez pustynię ku ziemi obiecanej.
Objawia mu się i poucza go, a samym takim centrum tej wędrówki jest zawarcie na górze Synaj przymierza między Bogiem a Jego ludem. I w ramach owego przymierza Bóg daje poznać siebie, swoją wielkość, ale też i swoją wolę. Czytamy o tym w katechizmie Kościoła katolickiego w punktach dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące sześćdziesiąt i daje ludziom obietnicę swojej wierności, swojego błogosławieństwa, jednocześnie zaś przekazuje im prawo, którym mają się kierować w postępowaniu. I szczególnym wyrazem woli Bożej i niejako streszczeniem Bożego prawa ogłoszonego ludziom podczas zawierania przymierza jest właśnie dekalog. Słowa dziesięciu przykazań wypowiedziane przez Boga, kiedy to się objawił swojemu ludowi na górze Synaj. W ten sposób, jak uczy katechizm, dar przykazań dekalogu jest darem samego Boga i Jego świętej woli. Katechizm numer dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć. Według relacji biblijnej zawartej w Księdze Wyjścia słowa dekalogu zostały przedstawione narodowi wybranemu jeszcze przed samym zawarciem przymierza, aby ich przyjęcie było warunkiem wejścia w tę szczególną relację z Boga, z Bogiem. Przyjmując dekalog z rąk Boga i stosując się do jego przykazań, lud wyraża tym samym swoją przynależność do Boga i odpowiada z wdzięcznością na jego inicjatywę zbawczą. Katechizm podkreśla, że przykazania wyrażają konsekwencje przynależności do Boga i życie moralne jest odpowiedzią na inicjatywę miłości Pana. Jest wyrazem wdzięczności, hołdem składanym Bogu i dziękczynieniem. Jest współdziałaniem z zamysłem, który Bóg przeprowadza w historii. Katechizm dwa tysiące sześćdziesiąt dwa numer. Katechizm Kościoła katolickiego uczy dziesięć przykazań, będąc wyrazem podstawowych obowiązków człowieka względem Boga i względem bliźniego, objawia w swojej istotnej treści poważne zobowiązania. Są one zasadniczo niezmienne i obowiązują zawsze i wszędzie. Nikt nie może się od nich dyspensować. Dziesięć przykazań wyrył Bóg w sercu człowieka. Katechizm numer dwa tysiące dwadzieścia siedem. Oprócz tej nazwy dekalog, dziesięć przykazań, również w Piśmie Świętym Biblii są zapisane słowa na określenie dekalogu jako świadectwo, jako tablicę świadectwa, tablicę przymierza. W Księdze Wyjścia czytamy, że te przykazania zostały spisane palcem Bożym. Wyjścia, rozdział trzydzieści jeden, Werset osiemnaście. Na dwóch kamiennych tablicach. Na pierwszej tablicy są przykazania dotyczące obowiązków wobec Boga, uznania Jego prawdziwości, jedyności. Druga tablica zawiera siedem następnych przykazań określających normy współżycia społecznego, a więc cześć dla rodziców i relacje do innych ludzi. W Nowym Testamencie Chrystus potwierdził obowiązującą moc dekalogu. Ukazał jego głębszy sens, mieszcząc niejako wszystkie dziesięć przykazań w jednym ogólnym przykazaniu miłości. Młodzieńcowi, który go pytał, co dobrego ma czynić, by osiągnąć życie wieczne, powiedział: jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę. W końcu Jezus streszcza te przykazania w sposób pozytywny: miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Dekalog jako objawione przez Boga prawo, które zarazem Bóg wyrył w sercu każdego człowieka w formie zasad prawa naturalnego i które człowiek może poznać za pomocą swojemu, swojego rozumu, mówi o podstawowych, niezmiennych oraz obowiązujących zawsze i wszystkich ludzi powinnościach człowieka wobec Boga i bliźniego. Ciekawa rzecz, że kiedy spojrzy się na media i na filmy i na inne rzeczy, to właściwie dzisiejszy świat taki internetowo-medialny uczy człowieka, jak łamać dziesięć przykazań. I Kościół pozostaje stróżem tego, co Bóg wyrył w sercu człowieka. I posłuchajcie na, na koniec tych rozważań, co powiedział Jan Paweł drugi o dekalogu w Koszalinie pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Od tych dziesięciu prostych słów zależy przyszłość człowieka i społeczeństwa, przyszłość narodu, państwa, Europy, świata. Proszę was, rodacy, abyście nie pozwolili rozbić tego naczynia, które zawiera Bożą prawdę i Boże prawo. Proszę, abyście nie pozwolili go zniszczyć, abyście sklejali je z powrotem, jeśli pękło. Przez kolejne miesiące będziemy właśnie troszczyli się o, o to, co mówi Jan Paweł drugi, o te dziesięć prostych słów, a także aby te naczynia, jak to mówi Jan Paweł drugi do nas, do rodaków, nawet jeśli zostały popękane, aby Bóg je Bożą mocą posklejał z powrotem. Amen.